Cześć! Dzisiaj pokażę Wam drugą wersję gry Zgadywanie liczby, którą wcześniej już pokazywałem z jedną postacią, która nas pytała się o liczby. Tutaj będą to dwie postacie rozmawiające ze sobą. Więc włączę teraz tą grę. O jakiej liczbie pomyślałem? Od 0 do 100. I ta druga postać będzie zgadywała. Na przykład 50. Podana liczba jest za duża. No to strzelam 25. Jest dalej za duża. 10. Za duża. 5. Za mała. 7. Brawo. Zgadłem w 5 ruchach. Mamy licznik odpowiedzi, który nam liczy ruchy. Zatem zaczynamy tworzenie tej gry. Na początek usunę kotka. Wgram tło, na którym moje postacie będą ze sobą rozmawiać. No niech będzie to, powiedzmy, plaża. Wgram teraz dwie postaci. No niech będzie pierwsza z brzegu. OK. I druga postać. No niech będzie to, powiedzmy, ta postać. O. No i zaczynamy układać skrypty dla tych postaci. Kiedy kliknę flagą, muszę na początek oczywiście wylosować liczbę, która będzie gdzieś przetrzymywana. Oczywiście będzie przetrzymywana w zmiennej. Nazwę zmienną zgadywana liczba. <clears throat> Jaką nazwę to nie ma znaczenia. Ważne, żebyśmy na starcie ustawili zmienną zgadywana liczba na losowanie od 0 do 100. I teraz powiedzmy, że ta postać będzie się pytać, bo na niej już ułożyłem skrypty, więc musi nam teraz powiedzieć przez 2 sekundy, o jakiej liczbie pomyślałem.
O jakiej liczbie pomyślałem? I teraz druga postać będzie zgadywać tą liczbę, więc żeby teraz druga postać wiedziała, kiedy ma się odezwać, kiedy ma odpowiedzieć, musimy nazwać komunikat. Nadaję komunikat, mogę go sobie nazwać komunikat 1, mogę go zmienić jego nazwę tutaj i nazwać na przykład zadaję pytanie. No i oczywiście ten skrypt możemy już zakończyć. Zatrzymaj ten skrypt. Ta postać już nadała pytanie, zadaję pytanie, więc ta druga postać, kiedy otrzyma ten komunikat zadaję pytanie, musi się zapytać pierwszej postaci, więc z czujników bierzemy sobie zapytaj, czy twoja liczba to, będzie to wyglądało w ten sposób, czy twoja liczba to, i tutaj musimy wpisać tą liczbę, którą będziemy zgadywać. Nic się dalej jeszcze nie zadzieje, bo tego nie ustawiłem. Zatem później musi ta druga postać powiedzieć odpowiedź, czyli to, co wpiszemy tam. Będzie to wyglądało tak. O jakiej liczbie pomyślałem? Czy twoja liczba to i odpowiedź powiedzmy 50. I powiedziała nam moją odpowiedź, to co wpisałem. I teraz będzie musiała znów nadać komunikat do tej pierwszej postaci, żeby ta wiedziała postać, czy może już odpowiedzieć mu na to pytanie, czy ta dziewczynka odpowiedziała dobrze, czy źle. Więc nadaję nowy komunikat. Inny już, muszę inaczej go nazwać. Biorę sobie nowy komunikat i nazwę go odpowiadam, że ta postać już odpowiedziała. I oczywiście kończymy zatrzymaniem tego skryptu. Więc teraz znowu chłopiec będzie miał zadanie odpowiedzieć dziewczynce, czy ta odpowiedziała dobrze, czy źle. Czy odpowiedziała liczbę za dużą, czy za małą. Zatem kiedy otrzyma ten komunikat dziewczynki odpowiadam, Jeżeli dziewczynka dobrze odpowie, czyli jeżeli jej odpowiedź, o, nie trafiłem, jeżeli jej odpowiedź równa się <clears throat> tej liczbie zgadywanej, to chłopiec może odpowiedzieć brawo. Brawo. O. Zgadywaną liczbę na razie widzę, więc mogę sobie spróbować, jak to będzie działać, jak odpowiem dobrze już. Czy twoja liczba... Jeszcze tu mam błąd jakiś. Licz... Z mi się nie napisało. O. Czy twoja liczba to 19? No to 19. Brawo! I tu możemy zakończyć to pytanie. Czyli zatrzymać ten skrypt, żeby już dalej się nic nie wykonywało przy złej odpowiedzi. Więc teraz spróbujemy ustawić skrypty, które będą odpowiadać za to, co się zadzieje, gdy dziewczynka odpowie źle. Więc jeżeli ta odpowiedź, zduplikuję sobie, nie będzie się równać, ale będzie na przykład znak większości, mniejszości sobie tu użyjemy. Jeżeli odpowiedź będzie mniejsza niż zgadywana liczba, no to dziewczynka, przepraszam, to chłopiec musi nam powiedzieć, powiedzmy przez 2 sekundy, jeżeli odpowiedź jest mniejsza, podana liczba jest za mała. W przeciwnym razie, czyli jeżeli odpowiedź nie będzie mniejsza niż zgadywana liczba, tylko większa, odpowiedź jest, podana liczba jest za duża. I jeżeli będzie ta zła odpowiedź tutaj, on powie i przejdzie dalej, nie zatrzyma wszystkiego. Nadamy komunikat, znowu zadaję pytanie. Zduplikuję sobie stąd. Czyli będzie musiał chłopiec jeszcze raz zadać pytanie dziewczynce, żeby ta znów odpowiedziała. No to sprawdźmy, jak to wygląda.
O jakiej liczbie pomyślałem? Wylosowała się liczba 79, więc dziewczynka zgaduje powiedzmy 45. Podana liczba jest za mała. I jeszcze raz mamy szansę zgadywać ją. Teraz większą dam 98. Podana liczba jest za duża. I teraz prawidłową liczbę podam 79. Brawo! I gra się zakończyła. Podstawowe skrypty do tej gry są już zrobione. Możemy oczywiście to w jakiś sposób ulepszyć. Na pewno trzeba schować zgadywaną liczbę, żeby nikt nie wiedział, jaka to jest liczba, gdy włączy program. I dodałbym tu jeszcze licznik odpowiedzi. Zatem muszę stworzyć zmienną. Licznik odpowiedzi, żebyśmy wiedzieli, ile razy ktoś odpowiadał na to pytanie. Oczywiście, kiedy włączam grę, licznik odpowiedzi ustawiam na 0. Startujemy od 0 odpowiedzi i za każdą odpowiedź teraz będzie licznik musiał się zwiększyć. Nieważne, czy dobrze, czy źle, licznik musi się zwiększyć, więc zmieniam licznik odpowiedzi o 1 w odpowiedzi dobrej, w odpowiedzi, jeżeli jest za mała liczba, jeżeli jest za duża liczba i mógłbym tu 3 razy to wsadzić, to miejsce, w to miejsce i w to miejsce, ale wystarczy w sumie jak wsadzę tutaj, bo za każdą odpowiedzią tej postaci, gdy ta odpowie do niego i zanim zada pytanie, już licznik odpowiedzi może się zwiększyć. Więc próbujemy naszą wersję z licznikiem odpowiedzi. Ja go sobie gdzieś jeszcze oczywiście ustawię, żeby mi nie przeszkadzał. I włączam grę. O jakiej liczbie pomyślałem? Teraz nie wiem, jaka to jest liczba. Spróbuję jak najszybciej trafić. Jest za mała. Za mała. Za mała. Za mała. No, jakaś duża liczba się wylosowała.
Akurat wylosowała się maksymalna liczba 100. Licznik odpowiedzi 8, czyli 8 razy trafiałem, żeby trafić tą liczbę. Myślę, że w ten sposób już to zostawię. Jeżeli chcecie coś dodać od siebie, to możecie to zrobić. Moje skrypty są już gotowe. Gra działa. Jest to drugi sposób pokazania gry, którą pokazałem we wcześniejszym filmiku. W tamtym filmiku to jedna postać pytała nas o liczbę. Tutaj dwie postacie już ze sobą rozmawiają. Ja tutaj może trochę źle zadałem jeszcze pytanie, bo nikt nie będzie wiedział, czy to jest od 0 do 100, czy od 0 do 1000 na przykład. Więc ta postać na starcie przydałoby się, żeby nam powiedziała, w jakim przedziale mamy zgadywać. Więc może dodam tutaj jeszcze od 0 do 100. O. O jakiej liczbie pomyślałem? Od 0 do 100. Trochę szybko minęło, to dam 3 sekundy. O jakiej liczbie pomyślałem? Od 0 do 100. I tak bym to już zostawił. Ja dziękuję. Hej.